Mystery T V przedstawia czternaście nawiedzonych nocy. Odcinek czwarty. Noc druga. Strach i obawy spowodowały, że kilka minut po godzinie siódmej cała szóstka siedziała w jadalni i przygotowywała sobie śniadanie. Jak noc, drogie panie? Jakieś duchy się do was dobierały? Zażartował Paul. Chyba nie, a jeśli nawet, to robiły to bardzo delikatnie, bo żadna z nas się nie obudziła. Odparła Susan, a reszta zawtórowała jej stłumionym śmiechem. Widzę, że atmosfera się rozluźnia. To dobrze, bo mówiłem wam, że żadne duchy nie istnieją. Spędzimy tu miłe czternaście nocy, dodał młody fizyk. Trzynaście, stwierdziła Katie. Widzicie, jak czas szybko leci? Zauważył Alan. Po śniadaniu uczestnicy postanowili wyjść na zewnątrz i obejrzeć otoczenie. Ogrodzenie izolowało ich w promieniu czterech metrów od domu, a wokół nie było dosłownie nic. Obeszli całą posesję i wrócili do środka. Dzień upłynął im na różnorakich rozmowach. Susan opowiadała o pracy patologa, potem Paul opowiedział kilka ciekawostek ze świata fizyki. Sara opisała, jak w rzeczywistości wygląda praca w gazecie, a Alan o tym, z kim miał do czynienia ze świata przestępczego. Mimo kompletnego braku zajęcia, godziny mijały bardzo szybko i wszyscy zorientowali się, iż znów nastała noc. Byli bardzo zmęczeni, co było efektem bardzo wczesnej pobudki. Koniec końców o godzinie dziesiątej wieczorem każdy leżał już na swojej polówce otoczony zupełną ciszą. Katie, mimo ogromnego zmęczenia, nie mogła zasnąć. Przekręcała się z boku na bok, szukając wygodnej pozycji. Było jej gorąco. Chciała otworzyć okno, ale bała się wstać i do niego podejść. Najchętniej wsadziłaby głowę pod poduszkę i czekała, aż nastanie dzień. Tak właśnie zrobiła. Schowała głowę pod kołdrę i czekała. Powoli zaczęła odpływać i tracić świadomość. Po chwili sen pogrążył ją całkowicie. Poczuła dotyk na plecach i lekkie szturchnięcie. Ktoś ją budzi. Ale przecież dopiero zasnęła, pomyślała. Umysł zaczął się budzić, a szturchanie stawało się coraz bardziej wyraźne. Cały czas miała głowę pod kołdrą i brakowało jej już powietrza. Kolejne szturchnięcie. Zaraz wstanę, wymamrotała spod pościeli. To jednak nie pomogło, ponieważ szturchanie stawało się coraz bardziej dynamiczne.
Do jasnej cholery, czy... Katie, wygrzebując się spod kołdry, usiadła na polówce i ku jej zdziwieniu zauważyła, że nadal jest środek nocy, a w pokoju nie ma nikogo oprócz niej. Ogarnęła ją fala paniki. Poczuła, jak dostaje gęsiej skórki, a jej ciało przechodzi zimny dreszcz. Rozejrzała się wokół, jednak nikogo nie zobaczyła. Jeżeli ktoś z was robi sobie jaja, to ostrzegam, że nie jest to kurwa śmieszne, powiedziała na głos, wiedząc, że nikt jej nie słyszy. Prędko schowała się pod kołdrę i starała się zapomnieć o tym zdarzeniu. Próbowała wmówić sobie, że wszystko musiało jej się przyśnić. Tak, zapewne zaspany umysł spłatał jej figla. Jutro zapyta Paula, co na ten temat sądzi. Gdy obudziła się ponownie, jej zegarek wskazywał ósmą rano. Z dołu dobiegały ją śmiechy i rozmowy pozostałych mieszkańców. Zastanowiła się, czy zajście, które miało miejsce w nocy, wydarzyło się naprawdę, czy faktycznie tylko śniła. Mimo wszystko postanowiła tego nie bagatelizować. Wstała, ubrała się i zeszła na dół. W jadalni zastała pozostałą piątkę. No proszę, nie za dobrze ci się spało? Zapytała Sara. Szczerze? Obawiam się, że mogła to być jedna z najgorszych nocy w moim życiu, odpowiedziała Katie i nalała sobie kawę, którą przygotował Paul w zabranym przez siebie małym ekspresie. A co, miałaś koszmary? Zapytał z ironią Jim. Już sama nie wiem. Wszyscy spojrzeli po sobie. Czyżby faktycznie wydarzyło się coś, co powinno dać im powody do zmartwień? To o co chodzi? Dopytała Susan. Nie mogłam zasnąć. Długo kręciłam się na tej cholernej polówce, zanim odpłynęłam. I tak jak podczas snu miałam wrażenie, że minęła chwila i już ktoś mnie budził. Po prostu poczułam szturchanie w biodro. Pomyślałam, że to może ktoś z was próbuje zwlec mnie z łóżka. Katie zauważyła, że na twarzach jej kolegów i koleżanek pojawił się obraz lęku. Czyżby sami zaczęli zastanawiać się nad obecnością duchów? Powiedziałam nawet, że zaraz wstanę, jednak cały czas ktoś mną szturchał. Gdy w końcu otworzyłam oczy i się podniosłam, zauważyłam, że jest noc, a nie dzień. Ponadto dostrzegłam, że w pokoju nie ma kompletnie nikogo, a drzwi były zamknięte. Pomyślałam, że może ktoś z was robi sobie jaja i nawet tak krzyknęłam, żebyście przestali. I co? Zapytała Sara. Nic. Cisza. Schowałam się z powrotem pod kołdrę i znów zasnęłam, nawet nie wiem kiedy. Po tych słowach w jadalni zapadła cisza. Każdy trawił teraz jej opowieść i szukał w niej luk, które można by logicznie wytłumaczyć. Co o tym sądzisz, Paul? Zapytała go Katie. Według mnie to nic nadzwyczajnego. Reszta wyraźnie odetchnęła z ulgą. Susan ponownie zaczęła jeść kanapkę, a Jim dokończył obierać jabłko. Nasz umysł płata nam wiele figli, a ten, którego doświadczyłaś tej nocy, jest jak najbardziej wytłumaczalny. Tak? Zapytał Alan, który jak do tej pory nie odezwał się ani słowem. To wytłumacz nam, żebyśmy wiedzieli na przyszłość.
Na pewno zdarzyło wam się kiedyś podczas zasypiania mieć wrażenie, że idziecie i się przewracacie, albo że spadacie. I wtedy, mimo że jeszcze macie pełną świadomość, wasza noga albo ręka podskakuje. Ja tak mam często, wtrąciła się Sara. No właśnie. Często wtedy śmiejecie się w myślach i szepczecie do siebie, ale ze mnie pajac. To nic nadzwyczajnego. Często dzieje się tak przy dużym zmęczeniu, kiedy to nasze mięśnie zasypiają szybciej niż umysł. Stąd te skurcze i drgawki. Zgadza się. Uczyłam się o tym, potwierdziła Susan. No dobrze, ale co to ma wspólnego z tym, że Katie czuła szturchanie? Zapytał Jim. Jest cała masa odruchów bezwarunkowych lub odczuć, które pojawiają się w trakcie snu. Zapewne wybudziła ją jej własna świadomość. Nie rozumiem, odparła Katie. Twój umysł mógł jeszcze spać, neurony krążyły po całym ciele i wysyłały różne sygnały. Obudziłaś się, lecz miałaś wrażenie, że ktoś cię dotyka lub szarpie, a tak naprawdę mogły to być skurcze mięśni. I to wszystko? Zdziwiła się Katie. Mało nie posrałam się w majtki tylko dlatego, że moje mięśnie wysyłały jakieś neurony? Owszem. A co, myślałaś, że budzi cię duch któregoś z Hołensów? Paul zaśmiał się w głos i sięgnął po leżącą na tacy kanapkę. Może to dla ciebie jest i śmieszne, ale dla mnie nie. Siedzimy w nawiedzonym domu, a mnie budzi jakieś szturchanie. Może masz rację, a nawet bardzo bym chciała, żebyś miał. Jednak jestem kobietą i jestem bardziej wrażliwa na różnego rodzaju bodźce. Spokojnie, nie unoś się. Chciałaś, żebym ci wytłumaczył, no to ci wytłumaczyłem. Mam nadzieję, że jeśli któreś z was również doświadczy czegoś dziwnego, to najpierw pomyśli i zastanowi się nad logicznym wyjaśnieniem, zwłaszcza że wiecie, gdzie jesteśmy. Co masz na myśli? Zapytał Alan. Dobrze wiecie, że jesteście w domu, który według pospolitej gawiedzi jest nawiedzony. Wasz umysł nastawił się już na oglądanie duchów, upiorów, słuchanie jęków czy krzyków. Nie dziwcie się więc, jeśli nie do końca wybudzeni coś takiego zobaczycie lub usłyszycie. Ale pamiętajcie, to tylko figle waszych umysłów. Na pewno sobie zapamiętamy, odparł Jim i wyszedł z jadalni. A ty dokąd? Krzyknął za nim Alan. Na zewnątrz, zaczerpnąć świeżego powietrza.